Widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa z po sąsiedzku. Ja ogólnie witam was ten w siódmym... Nie, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. W dziesiątym odcinku z po sąsiedzku. Nie? Ogólnie tutaj mam różne rzeczy. O kurde, ej, poczekajcie chwilę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A co tutaj się ten... Po co tu przyjechane jest?
To u pana mieliśmy zabrać tego Ursusa C trzysta trzydzieści.
A no tak, to ja mam załadować go na lawetę, tak?
Tak, tak.
A, do naprawy go tam.
Tak, tak, właśnie.
O, dobra, widzę, patrzcie, ja właśnie tutaj mam trzydziestkę, palimy ją. O, zapaliła teraz za pierwszym razem, widzę. Odwiozę sobie ją do naprawy, widzę, pomyślałem, bo się może przydać. Trzydziesteczkę. Wszystko, no ona słabo trochę czasami działa. Może co, jakąś kabinę dołożę czy coś kiedy. Jezu, ledwo daję rady pod tego. No, no to jak? No to załadowane.
Dobrze.
No to do widzenia.
Do widzenia.
Widzowie, oporowe siewy. Zaczynamy. Widzowie, tak jak mówiłem, zaczynamy wiosenne siewy pszenicy. No. Czekajcie, ja wam zrobię tak, żebyście więcej widzieli. O. No i widzowie, jak widzicie, nietypowo trochę, bo pięćdziesiątką piątką. Nie to chciałem. O. Wszystko ładnie działa. Jak widzieliście, widzę, przyjechali po trzydziestkę, bo widzowie, no trzydziestka czasami odpala, akurat wtedy akurat ładnie poszła kawałeczek. Ale ona coś popsuła się, a ja myślę, żeby ją naprawić, wiecie widzowie. Wiecie, jak to idzie. Dobra, widzowie, ja, ja już wam y, tutaj tylko pokazuję. Dobra, już lecimy w ogóle do, do tego New Hollanda, do naszego nowego. Koguty w nim pięknie świecą, wszystko w nim jest fajne. I lecimy dzisiaj nim ogólnie. Tu musimy le lecieć, cyk.
Może kiedy wy, wywiozę to gnojówkę od tych krów. W sumie by się przydało. No, ale lecimy dzisiaj ogólnie. Teraz też lecę New Hollandem po jeden siewnik. I zacznę siać te większe pola New Hollandem, a tu niech pracownik robi pięćdziesiątką piątką. Tylko co on tu robi? Jak ta pięćdziesiątka piątka jest głośna. Więc jak mówiłem, no jest głośna. Ale widzowie, nie powiecie, że ten New Holland jest taki brzydki jakby, on jest ładny. Tylko trochę brudny, wiadomo. Tu wszystkie pola są już poagregowa- poagregowane. Łąka rośnie. To tutaj o, trzeba zajeżdżać na skup. O, stoi coś. Dobra, jakby zaraz to... Ciekawe. Dobra, ja mam już ugadane, że ja siewnik mogę. No nie? Bo ja sobie oczywiście wcześniej przed tym odcinkiem sobie ugadałem to, tylko po prostu po prostu musiałem ten mm, przyszykować sobie, po prostu musiałem podjechać teraz na odcinku. A ja widzę, że ogólnie tu jest jakaś kosiarka Pottingera. Mulcher chyba. O, jakiś letki on. Dobra, może zobaczymy to zaraz przy okazji. sześć, sześć, cztery, trzy, zero. Ładny, ej, patrzcie jaki John Deere fajny. Hmm. Jakby takiego zakupić, to by nawet... Ale to, przepraszam bardzo, szesnaście, szesnaście, dwadzieścia cztery i pół. Co to jest? O, bo to... Co? Misia. O kurde. Co to jest za maszyna? Tkacze ten. Gra o plon. Patrzcie, on ma wszędzie tutaj koguty. Co jest? Tu ma gość załączone koguty. Tego mało, to gość ma jeszcze o tu trzy, po drugiej stronie trzy. I tu jeszcze cztery na przodzie chyba. No tak. Ja cię kręcę. Zagrodzone są.
Ciekawie, ciekawie. Dobra, ale my lecimy na pole, bo to nie można marnować czasu na takie rzeczy. Mam ugadane wcześniej, więc miałem i od razu mi tam napełnili tutaj siewnik. W sumie od razu jadę na to takie. Mógłbym jechać na to największe dzierżawy, co ostatnio na live'ie kosi, kosi. Bo on jest już rozłożony chyba. A, no można od razu włączyć i siać. Czterometróweczka taka. Myślę, że do siania pszenicy jak najbardziej. No zetknę sobie. Z. Ja muszę tutaj tak sobie zrobimy. Tutaj trochę na sąsiada pole, ale to i tak jest zaorane. No i cyk, i tym trzeba jechać tak. Zobaczcie, jeśli macie właśnie ciągnik, nie? To, to, to nie musi być New Holland, jak mój w ogóle. Ten co to jest za New Holland? T M sto dwadzieścia ja mam na przykład, na przykład, nie? No. I mam siewnik Amazona D dziewięć cztery tysiące, nie? I jeśli otworzycie sobie znacznik i będziecie jechać drugi raz, tylko ja wam teraz, teraz tak nie pokażę, bo tu się kończy ten, ale będę zaraz, zawrócę się, to wam pokażę. Lifehacka. Albo ten, też lifehack. Widzicie, tutaj jest takie jaśniejsze, o tu. Jedźcie sobie, od, jeśli macie w traktorze to, to jedźcie środkiem, po prostu tym jedźcie na tak jakby ten. Ale lepszy sposób to jest z tym. O, z pięknym znaczniczkiem.
Jeśli macie pole tak jak ja, o teraz, i macie ten, to patrzcie, tu gdzie macie znacznikiem zrobione, to jedźcie tym środkiem. Tu. Środkiem tego, o widzicie? Tu mam to, je, jadę prosto poza oranym i robię równiutko. O, i tak o, cyk, i do końca. Hmm. Tutaj jest zaorane, więc ja tu sobie pozwol- będę pozwalać wjeżdżać. Chyba że zasiane, no to już nie będę wjeżdżał. Nawet nic nie zostawię. Ten siewnik jest dobry. Ciekawe, ile by za niego chcieli. Tym oto są światła. O, tu włączasz, tu, tu jeszcze długie można włączyć, bo to są normalne. O, można jeszcze długie. Dobra, widzę, bo ja nie będę wam wszystkiego nagrywał, jak ja sieję, więc czekajcie. Widzę, jak widzicie, jedzie tu za mną New Holland, robiąc ostatnie pole i przedostatni pasek. Ja bym chciał się już z wami żegnać, więc cześć i narka.